Wyznacz dziedzinę funkcji. Zadanie A. F od x równa się logarytm przy podstawie 1 druga z 2x minus 3. A więc, aby wyznaczyć dziedzinę tej funkcji, należy zapisać, że liczba logarytmowana jest większa od zera, czyli 2x plus 3 jest większa od zera. Rozwiązujemy tę nierówność i otrzymujemy, że dziedziną funkcji jest przedział otwarty od minus 3 drugie do nieskończoności. Zadanie B. F od x równa się logarytm przy podstawie 2 z x kwadrat plus 5x. I tu również zakładamy, że liczba logarytmowana x kwadrat plus 5x jest większa od zera. Tu otrzymujemy nierówność kwadratową, rozwiązujemy tę nierówność. W tej nierówności nie musimy delty obliczać, wystarczy x wyłączyć przed nawias. Otrzymujemy wtedy x razy x plus 5 większe od zera. Wyznaczamy miejsca zerowe lewej strony nierówności, czyli x równa się 0 lub x równa się minus 5. Zaznaczamy te x na osi liczbowej, rysujemy przybliżony wykres paraboli, odczytujemy wartości dodatnie i możemy zapisać, że dziedziną funkcji jest suma przedziałów otwartych od minus nieskończoności do minus 5 oraz od 0 do plus nieskończoności. Zadanie C. F od x równa się logarytm przy podstawie 3 z ułamka 3 minus x przez 2x plus 1. Więc tutaj musimy założenia 2 wypisać. Mianowicie liczba logarytmowana jest większa od zera oraz mianownik jest różny od zera. Liczba logarytmowana, czyli 3 minus x przez 2x plus 1 większa od zera, mianownik 2x plus 1 jest różny od zera. Po rozwiązaniu pierwszej nierówności otrzymujemy przedział otwarty od minus 1 druga do 3. Z drugiej nierówności otrzymujemy warunek x różny od minus 1 druga. Częścią wspólną obu nierówności jest przedział od minus 1 druga do 3. A więc dziedziną tej funkcji jest przedział otwarty od minus 1 druga do 3.